Dzień dobry, dzień dobry, witam. Jak już się zaczęły wakacje, oczywiście jestem na już wieczornym spacerku i właśnie sobie spaceruję i ogólnie jest fajnie. I no już są wakacje i to jest najlepsze. Dzisiaj było zakończenie roku szkolnego, no i było dobrze. Już są wakacje i mamy powody do świętowania, więc jest bardzo super. Ja dostałem dzisiaj przypinkę na zakończenie roku szkolnego. No i przyczepiłem ją sobie na marynarkę od garnituru i ładnie wygląda, ale już się przebrałem, jak widać. Strój sportowy. No i ogólnie jest dzisiaj bardzo fajnie. Już to mówiłem, że zakończenie roku szkolnego już dzisiaj minęło, więc super. A no i dzisiaj był mecz Polski, Polska-Austria i wygrała oczywiście Austria 3-1 i Polska przegrała. Ale jest sukces, bo Lewandowski już dzisiaj grał w drugiej połowie meczu. No dobra, ja jestem tutaj w parku przy Centrum Kultury Podgórze w Krakowie, Klub Płaszów. I właśnie sobie tutaj wchodzę i ogólnie to jest tak fajnie w tym parku, bo jest taki duży plac zabaw. <laughs> No i ogólnie czuć, że już są wakacje w ogóle. No i super. I oczywiście to by było na tyle. Ja żegnam i do zobaczenia.